Daję rady.
I tu jest teoretycznie tak, zerujemy. Potem delikatnie cofamy, żeby poluzować.
Aha, no widzisz, teraz możesz wyciągnąć bez problemu rolkę.
I możesz wyciągnąć obrzeże. Tutaj się zeruje. Tu się ustawia do góry. 100 metrów, 40 metrów, 50 albo 40 centymetry, milimetry. Wciskasz MD i zatwierdzone, że 30 metrów ma odmierzyć.
Sama odmierza, sama się zatrzymuje.
I sama się zatrzymuje na 30 metrów. Pokrętło do...
To co ty teraz będziesz robił na magazynie? Jak maszyna sama będzie za ciebie mierzyć obrzeże?
No wreszcie będę mógł się opierniczać. Będę chodził, sprawdzał, czy wszystko jest ok.